Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Z pamiętnika artylerzysty. Moi drodzy, dzisiejsza bitwa pochodzi od M C Dawido, który już u mnie na kanale był. C G C, czyli przeze mnie już zapomniana artyleria, nawet szczerze mówiąc, jak go zobaczyłem, First battle on this R T, I wanna help my best. Ja szczerze mówiąc nawet zapomniałem trochę już, jak Giecek wygląda. Nie mam go w garażu. Czasami na streamach pytacie, żebym zagrał Giecekiem, ale mówię, że nie zagram, ponieważ go nie mam. On ostatnio też dostał model H D i nawet się trochę zmienił, taki się trochę chyba ścisnął bardziej. Taki się teraz wydaje, taki po prostu jakby tak, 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 to go zassać troszeczkę. Taki się zrobił. No i tak jak napisał tutaj Dawid, jest to jego pierwsza bitwa. Nie uwierzycie, ale tak dokładnie jest. Napisał do mnie, że jest to jego, po prostu kupił tę artylerię i wszedł do bitwy i co dostał? Prochorowkę i jest jedyną artylerią w drużynie. Także promocja po prostu niesamowita. Bitwa jest bardzo, bardzo świeża. Rozegrał Dawid ją yy, mniej więcej nawet niecałe dwadzieścia cztery godziny od momentu, kiedy ją nagrywam. Na początku klasycznie celujemy sobie na to miejsce, z którego mogą podjechać na przykład czołgi ciężkie albo, albo ewentualnie czołgi średnie. Bardzo ładnie zły aż fioletowy zniszczył R U. To jest bardzo ważny frag, ponieważ już nie mają y, przeciwnicy tego lighta. Jest batchat, leci pestka i mamy pierwsze trafienie za tysiąc osiemset punktów uszkodzeń. Mike Lowry w batchacie ginie. Jeśli ktoś, wydaje mi się, że Mike Lowry to była postać z chyba Bad Boys. Tam grał go ten drugi, nie Will Smith, tylko, nie, Mike Lowry to, nie, chyba właśnie Will Smith go grał. W każdym razie wydaje mi się, że to było Bad Boys. Ok, I take that. No, bardzo ładny taki strzał otwarcia, Batchat za full H P. W tej bitwie ogólnie niesamowite będzie to, że Giecek będzie trafiać. Myślę, że gracze, którzy znają Gieceka, mm, powiedzą w, i przyznają mi rację, że Giecek jest artylerią niecelną e, i trudno nim trafić e, coś tak na przykład małego jak Batchat bezpośrednio, a tu będą strzały po prostu nam wchodziły perfekcyjnie. Teraz ten T sześćdziesiąt dwa A, można było tę pestkę już wydać, niestety na razie Dawid zwleka, czeka, patrzy na to, gdzie ten poleciał, teraz pestka w ciemno i wydaje się, że spadła troszkę za wcześnie i troszkę za późno, także raczej ten strzał No, nie był idealny, ale niewykluczone, że jednak coś tam mogło z splashem wejść. Zwróćcie też uwagę, że Dawid gra na zestawie złotym, czyli złote H E jedenaście ponad metra splasha, plus racje bojowe, plus jeszcze sto pięć oktanowa benzynka, więc no tutaj tak, o, tam był chyba ten T sześćdziesiąt dwa A, wydaje się, że on dostał chyba trochę po naszym strzale, około tak stawiałbym ze czterysta pięćdziesiąt H P, może być. Spot Hill pisze Löwe. E, także teraz mm, Dawid na razie czeka na to, co się zaświeci na dole. E, bitwa, no tak jak mówię, jedna artyleria, więc niesamowicie przyjemnie do obstrzeliwania. Jeśli tylko będzie dobrze celować, to te buły powinny ładnie wpadać na przeciwników, celować w sensie em, po prostu patrzeć tam, gdzie są przeciwnicy. Jest bardzo ładnie wycelowane w sto czterdzieści, poleciała pestka i bęk, trafienie bezpośrednie promocyjne, bo tylko za siedemset siedem promocyjne dla tego gościa w obiekcie sto czterdzieści, ponieważ to mogło go trafić naprawdę o wiele, o wiele mocniej. Był to strzał bezpośredni. O, jaka galeria wdzięcznych celów. Ciekawostką jest to, że oprócz tego, że Dawid to jest swoją pierwszą bitwę rozgrywa na G C K u, to jeszcze ma kompletnie załogę nieprzygotowaną do tej bitwy, ponieważ jego załoga składa się z gości, którzy mają w większości niepełne dwa perki. Tutaj jest tylko z takich ważnych perków zrobione, jest szósty zmysł, ale poza tym nawet nie ma B, a z tego co widziałem na jednym z załogantów ma nawet niecały pierwszy perk zrobiony, więc już kompletnie słabo. O, te dwa A M X-y Liberté, e, tak, jak sobie pięknie stoją obok siebie, pestka wpada do po prostu perfekcyjnie, co do milimetra wpadła pomiędzy dwóch gości. Także no lepiej ten strzał nie mógł wejść. E, gdyby wszedł bezpośrednio, domyślam się, że raczej by takiego Liberté nie zabił, a tak po prostu weszło dokładnie. Zobaczcie, podwójny damage, osiemset pięćdziesiąt plus siedemset czterdzieści cztery, także jednym strzałem zrobiliśmy prawie tysiąc sześćset punktów uszkodzeń. To tak jakby zabić jednego Liberté na, na pestkę. Na razie tutaj sobie Dawid oszczędza, e, patrzy, czeka na to, co to się będzie dziać. E, ładujemy cały czas. E, jest E cztery na healu, także również bardzo ładny cel. Ostatnie sześć sekund reloadu. Tylko teraz co? E cztery czy znowu próba strzału w Liberté? Goście się znowu wycofują, dokładnie, bardzo ładnie się wycofują pod nasze działo. Także teraz leci pestka w trójkę czy w dwójkę? Dobra, poleciała w dwójkę i wpada. I znowu bardzo ładnie, troszkę zabrakło tej, teraz tego trafienia, gdyby poleciało odrobinkę za tego pierwszego Liberté. Myślę, że wpadłoby to lepiej, bo i tak by go zabiło, a tego drugiego również mogłoby tam poharatać. Także w przypadku do takiego no kapkę lepszego strzału e, mogli, mógłby wpaść bombardier i by mielibyśmy porobione dwa Liberteki w dwóch strzałach, co byłoby absolutnym fenomenem, ale tak czy inaczej, zobaczcie, w kilku trafieniach mamy już prawie pięć tysięcy punktów uszkodzeń i zakładam, że również mogło wejść tutaj w tego w T sześćdziesiąt dwa A, więc ten strzał gdzieś tam mógł wpaść. Jeśli to się udało, to myślę około tych czterystu punktów uszkodzeń na, na naszym koncie ekstra może być. Także teraz co? E cztery czy Liberté? E cztery czy Liberté? Yy, w coś poleci. O, jednak poleciała pestka niepotrzebnie w E cztery, ale okazuje się, <laughs> zabiło Liberté, który gdzieś tam się z tyłu zawieruszył i tak czy inaczej w niego weszło. Także na razie po prostu fantastycznie. Już na pewno przekroczone pięć tysięcy punktów uszkodzeń i tutaj już Dawid pisze I think ace in first battle. E, no moi drodzy, a no mapa jest absolutnie fenomenalna, losowanie jeszcze lepsze niż fenomenalne, e, więc nic tylko korzystać. No przeciwnicy się bardzo ładnie rozstawiają, bardzo ładnie drużyna współpracuje, e, nie robi tego damage'u zbyt dużo, bardzo ładnie Dawid wybiera sobie cele, dobiera sobie momenty, kiedy warto kogoś strzelić. Typ czwarty heavy również ładnie wystawiony, zaświecony na spokojnie. Pestka już przygotowana, pocelowanie i leci buła, gościu podjeżdża, dostaje perfekcyjny strzał za osiemset dwadzieścia sześć. Zwróćcie uwagę, że strzał w typa cztery heavy, e, zadał więcej uszkodzeń jemu niż trafienie bezpośrednie w obiekta sto czterdzieści. Bardzo ciekawa sytuacja. Na liczniku ponad pięć tysięcy siedemset punktów uszkodzeń, ale myślę, że realnie mamy już ponad sześć tysięcy. Zostało jeszcze całkiem sporo przeciwników, tych H P-ków jeszcze mam przeciwnicy dość dużo. Mamy jeszcze sto czterdzieści T sześćdziesiąt dwa A, artylerię dziewiąte tiery tutaj, y, nam zostały trzy i jedną ósemkę. Tylko teraz właśnie kwestia, żeby sobie znaleźć cel, bo w praktyce te sześć tysięcy punktów uszkodzeń może, może jeszcze nie pozwolić na zdobycie asa, więc fajnie byłoby tutaj coś jeszcze fajnie kliknąć. Jest T sześćdziesiąt dwa A, jest te, ty, typ czwarty heavy, ktoś go trafia, nie przebija, poleciała pestka, wydaje mi się, to nie było dokładnie skupione, ale wchodzi tak czy inaczej bardzo ładnie. E, dobicie tego typa cztery, sześć dwieście i cztery fragi. Lekko teraz przewinę. E, cały czas komunikuję się, się z drużyną. Dawid tutaj pisze, em, do jakiego ewentualnie sektora warto by coś z-, zaspotować, ile będzie ładować. Jest S T R V, bardzo fajny cel, jakby w tego S T R V weszło tak od góry, e, to mamy strzał za full H P, ale zanim skupimy, zanim tutaj przeładujemy, to jednak trochę może czasu minąć, także jeszcze na spokojnie. E, tutaj coś się przed chwilą wybuchło, więc tutaj może być jakiś jeszcze inny cel, może na przykład jest to T czterdzieści cztery. Na razie czekamy, jest T czterdzieści cztery, teraz tak, czy obiekt, czy sto czterdzieści, czy, czy T czterdzieści cztery, teraz co, obiekt, obiekt ma ile H P, dość mało, więc wracamy sobie, jest S T R V, dość blisko tego celownika naszego, także znowu sobie skupiamy powolutku, pestka przygotowana, leci buła i perfekcyjnie trafione bezpośrednio sześć tysięcy siedemset punktów uszkodzeń.
i pięć fragów. This arty is O P, pisze Dawid. No, tak jak mówię, bitwa zdarzająca się jeden na raz na, myślę, kilkaset realnie. Absolutnie mistrzostwo świata, jeśli chodzi o celność G C K w tej bitwie. Nawet nie do końca skupione strzały wchodzą nam w i w S T R V i w typa cztery Heavy. Dokładnie skupiony strzał trafia perfekcyjnie w Batchata za full H P. czternaście do dziesięciu się zrobiło i zostaje obiekt sto czterdzieści na czterdziestu punktach H P. Dawid ma pięć fragów, więc nie ukrywa, że chciałby zrobić tego Top Guna. Tutaj pyta drużyny, czy mógłby zrobić sześć fragów. Tylko teraz pytanie, gdzie jest ta sto czterdzieści, czy ją tutaj uda, uda się znaleźć. Przeładowane mamy, więc pestka już gotowa. No i teraz kto ewentualnie, czy ją zaświeci, czy pozwoli. Kot dotyka teraz monitora i celownika, wodzi za celownikiem. Jest sto czterdzieści, celownik rozwalony strasznie, ale próbujemy. Jest gościu, ucieka przed nami, ktoś go nie trafia. Czy się uda, czy jednak ucieknie? Może teraz dość duże wyprzedzenie, pestka leci i... A, widzieliście to? Trafiła dokładnie gościa w locie, więc nawet gdyby e, pojechał, to i tak dostałby splashem, byłby szósty frag, ale C D C nie widzi tego, że kolega może zrobić specjalistę, e, robi swój pierwszy i jednocześnie ostatni frag e, w tej bitwie, a my przechodzimy do podsumowania. Jakby ktoś nie dowierzał, to tutaj mam e, zrzut z garażu, sam Dawid podesłał. Jak widzicie, na samiuteńkim końcu, na samym dole mamy faktycznie G C K. Jedna bitwa, sto procent wygranych, średni, e, średnie uszkodzenia na bitwę, e, średnie, przepraszam, exp na bitwę tysiąc pięćset osiemdziesiąt, jedna bitwa, jest zrobiony as pancerny, tyle. Moi drodzy, w tej bitwie oczywiście M K i duży kaliber, plus jeszcze mamy medal Gora, zabrakło odrobinki do specjalisty. Cóż my tutaj mamy? siedem tysięcy osiemset osiemnaście punktów uszkodzeń, czyli tutaj mamy tak, w tego sto czterdzieści nam weszło, to widzieliśmy siedemset siedem, a w T sześćdziesiąt dwa A weszło nam za pięćset dwanaście, więc pomyliłem się niewiele. Liberté jeden dostał za tysiąc pięćset, czyli tam w dwóch strzałach tysiąc pięćset, drugi w dwóch strzałach tysiąc pięćset. Także tak jak mówiłem, no może nie udało się w dwóch zrobić dwóch fragów, ale w trzech strzałach mamy porobione dwa czołgi. Nie udało się tam, poszedł strzał we czwórkę, ona zginęła tuż przed naszą pestką. To dostał w takim razie Liberté, który gdyby ten E cztery przeżył, to myślę byłby tam bombardier. No jak nie w jednym momencie, to w drugim. W obu zabrakło trochę szczęścia, jednak no i tak naprawdę bitwa fenomenalna. Zobaczcie, siedem tysięcy osiemset osiemnaście punktów uszkodzeń, pięć fragów. Dało nam łącznie tysiąc pięćdziesiąt trzy bazowego expa, co przy okazji jest, moi drodzy, najlepszym wynikiem na całej mapie, dzięki czemu gdyby Dawid miał aktywną misję na em, artyleriach ostatnią, to by ją przy okazji zrobił.
E, tutaj jak jeszcze ciekawe, mm, ciekaw jestem, jak y, nasza drużyna wyszła ze spotem. E, tutaj tak, Leopard tysiąc sześćset, Spähpanzer Ru bardzo ładnie, prawie trzy i pół tysiąca. Löwe strasznie tam aktywnie coś pisał o spocie, sam zrobił ponad dwa tysiące asysty, no a u nich ich Ru zrobiło zero, także tak naprawdę urządziło naszą drużynę to, że udało się zabić w porę e, ten czołg lekki. T czterdzieści cztery u nich tysiąc, tutaj niewiele, tutaj też niewiele, no także jak widzimy, e, tutaj E cztery zrobiła tysiąc osiemset, jak widzimy u nich mm, czołgi zrobiły tego spota niewiele albo wręcz nic. U nas praktycznie e, Leopard dużo, tutaj nawet troszkę Centurion, troszkę gdzieś tam Grill to może nie, Foch nic, C D C prawie nic, tutaj, tutaj cztery tysiące trzysta dwadzieścia pięć punktów uszkodzeń, no naprawdę tutaj tysiąc sześćset, więc jak widzimy praktycznie większość z naszych czołgów zrobiła coś, żeby e, tę bitwę wygrać, nawet spotowała. dziesięć oddanych strzałów, sześć trafień, wszystko na trzysta plus, dziewięć uszkodzonych, pięć zniszczonych, przejechane prawie kilometr, zarobek osiemdziesiąt cztery tysiące brutto, policz kosztów amunicji trzydzieści pięć tysięcy na minusie, e, tysiąc pięćset osiemdziesiąt expa z premką razy dwa, trzy tysiące sto sześćdziesiąt i można G C K sprzedać. Mnie zajęło to dziewięćset czterdzieści chyba jeden bitew, a Dawidowi o dziewięćset czterdzieści mniej. Gratuluję. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć. Wego, wego, wego. Wego, wego. Wego, wego. Wego, wego, wego. Wego, wego. Wego, wego, wego. Nie odzywa się. Wego, wego, wego.